Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku z tej serii. Seria będzie polegać po prostu na tym, że przechodzę Minecrafta, bo tylko raz w życiu udało mi się to przejść, więc będzie to wyzwanie. I z tej serii będzie 7 odcinków, żebym też nie miała jakoś tam w nieskończoność, żebym tego nie nagrywała. No i weźmy się za podstawowe rzeczy, czyli idźmy zebrać drewno. Postaram się jakoś tam nie przynudzać i nie robić cały czas jakichś bezsensownych rzeczy, jakieś tam farmy i jakieś takie rzeczy. Nie mówię, że to jest bezsensowne, ale też chcę się uwziąć z tym szybko. Ale jakąś tam podstawową bazę sobie na pewno zbudujemy. Chcę też zrobić coś takiego, że na przykład jakbym kopała jakieś diamenty czy coś takiego, to żebym może to robiła poza odcinkami. Myślę, że nic ciekawego nie ma w zbieraniu diamentów. Więc od razu was informuję, żeby nie było, że biorę z creative'a czy coś takiego. Pierwsze osiągnięcie. Dobra, zróbmy sobie podstawowe itemki. Chyba od razu zrobimy sobie kamienny, bo tutaj jest kamień. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę oraz zostawieniu suba, jeśli podoba wam się to, co robię. Bo motywuje to mnie strasznie do nagrywania odcinków. A, i nie pytajcie, dlaczego mam tekstur paka z anime dziewczynkami. Nie, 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 nie. No ile ty masz życia? Dobra. Wow, zabijam creepera z tym pro. No, tak jest chyba w miarę w porządku. To teraz sobie pozabijajmy krówki i jakieś inne zwierzątka. To wygląda źle z tymi dziewczynkami anime. Szczęście mi sprzyja. Dobra, wykopmy sobie 8 kamienia, żeby upiec mięso i zrobić piecyk.
Ile już mam? 7, 8. Dobra. Piecyk. Węgla tutaj chyba nie ma. To wezmę na razie tym przypalę. Drewna sobie jeszcze nazbieram, bo w kopalni się na pewno przyda. Jak sobie upiekę to mięsko, to też się właśnie wybierzemy do jakiejś kopalni. Jak się zrespiłam, to widziałam taką dużą jaskinię. Jak to się nazywa? Taka dziura. Duża. No, jaskinia. Jest jaskinia, kopalnia, kopalnia niekoniecznie. Dziura. Tylko żeby nas nic tutaj nie zarąbało. Myślałam, że axolotl. Nie, zostawcie mnie. We need żelazo. Mamy żelazo. Sukces. Drewno. Muszę się zabudować. Muszę... Idź, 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 idź. Nie. Nie pozwalam. Dobra. Tutaj jesteśmy w miarę bezpieczni. Nie ma tak kopać siekierką. Elo. O, całkiem sporo tego żelaza. Przypalmy sobie i zróbmy kilof oraz tarczę na start.
Dobra, i robimy kilof. Mamy kilof i tarczę. Dobra, teraz jest na pewno bezpieczniej. O, jeszcze w sumie miecz możemy zrobić. Dobra, wykopmy teraz swoje stanowisko. I spróbujmy się stąd jakoś wydostać, żeby nie umrzeć. No, już strzelają, kurde. Więcej żelaza. Dobra, idziemy. Jest, dobrze. Teraz będą się atakować. Okej. Teren czysty. Dobra, to przepalę sobie to żelazo i zrobię chociaż sobie spodenki. O matko. Wszyscy chcą mnie udupić. Aha, jednak mam 9, dobra. To jednak sobie zrobię klatę. Węgiel jest. Zapomniałam o węglu, a to jest bardzo ważny surowiec. Przypalmy sobie węglem na bogato. Dobra, jest jakaś zbroja, jesteśmy bezpieczniejsi. To teraz wkopujemy się ziemię i idziemy po diamenty.
Tutaj zaczniemy. Idealnie schodki się zrobiły. Dobra. Znalazłam właśnie diamenty pierwsze, tylko że gravel mnie zakrył. Ale słyszę też lawę. I bardzo mnie to niepokoi. Nie, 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 proszę. Ja pierdzielę, wszystko chce mnie zabić, naprawdę. Okej, obkopmy sobie te diamenty, zobaczmy ile, mam nadzieję, że nie tylko jeden. Okej, dwa, to już coś. Trzy, cztery, jeszcze jeden.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 diamentów. Liczyłam nawet na 5, a dostałam więcej, więc jestem jak najbardziej zadowolona. Tylko musimy sobie zrobić kilof, bo kamiennym nie wykopię diamentów. Zostawiam sobie żelaza, więc dobrze. Crafting table jest. Okej. Więcej diamentów już nie będę kopać. Wykopię poza odcinkiem. Na spokojnie. Dobra, moi drodzy, teraz robimy sobie pierwszy diamentowy itemek na tym świecie. Kilof. Mamy to. Jo.
Jeszcze mamy 3 w zapasie, to możemy również sobie zrobić mieczyk. No, a 2 zostawiamy na enchanting. Mamy trzcinę. Też się również przyda do enchantu. To od razu sobie nazbieram jej trochę. Dobra, mamy dzień. Zaraz. To nam się nie przyda raczej.
All the other king
Ha? Widzicie to? Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Dziwne. Okej. Weird. Lecimy na pustynię. Może znajdziemy piramidę. A poza tym pustynia jest ładna. Kto też lubi pustynię w Minecrafcie, niech napisze komentarz albo zostawi łapkę w górę. Okej, coś ciekawego już znalazłam. Wiedziałam, że pustynia odda portal. Oho, widzę dżunglę. Tam też się zaraz udamy. No naprawdę, ten save jest szczęśliwy. Podoba mi się. Najlepszy save, jaki kiedykolwiek miałam. Złoto sobie zbierzemy, tylko jest zakopany ten portal i trzeba będzie kopać, żeby dostać się do skrzynki. Zrobię łopatę.
Dobra, chyba olewamy, bo w tych skrzynkach chyba nawet nie masz takich dobrych itemów. Nie wiem, co tam może się zrespić. Dobra, nie chce mi się. Olewam to. Dobra, widzowie, misja żelazo. Bo mam go mało i przydałoby się zrobić wiaderko. Jakby to zrobić, żeby się nie zabić? Tutaj chyba jak się podkopię, to wszystko będzie dobrze. Tak. Czy tam jest lawa gdzieś? Dobra, mamy szkieleta. Dobra, łatwo. Expem oczywiście nie pogardzimy, zbierzemy sobie. Jest więcej żelaza, dobrze, że poszłam. Jest lawa, ale mało jej. O, nie, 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 nie. Ha? Co ty robisz? Zwariowałeś? Uspokój się.
Nie, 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 proszę nie! Ja pierdzielę, jaki jumpscare! To jest kopalnia creeperów. Tylko przyszłam po żelazo. Ja wam nie chciałam nic zrobić. Ja się tylko bronię. Okej, mamy wioskę. Chyba bez kowala niestety, ale zawsze coś. Można zbić golema. I mamy już w sumie miejsce do zamieszkania. Możemy się na jakiś czas osadowić w tej wiosce. Jedzonko. Git, git. Jo, ej, taka pełnoprawna wioska, kurde. Kota mają. Siema. Przygłupa mają. Podoba mi się tu. Spawn pointa sobie zrobię. Biblioteczki zgarnę. Dobra widzowie, to już na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, jeśli podoba wam się to, co nagrywam. Do następnego i cześć!
All the other king, gida pampana kitu.